Projekt nazywa się ODRAtować. Dotyczy on głównie Odry, natomiast jest wiele dopływów Odry. Sprawa ODRAtować trwała powyżej trzech tygodni, w zasadzie cały lipiec. Przepłynąłem około osiemset pięćdziesiąt kilometrów stąd do samej plaży w Świnoujściu, czyli do pierwszych fal Bałtyku. Pierwszą fazą było przepłynięcie i dokumentacja tych zanieczyszczeń.
Druga faza polega na zbudowaniu rekreacyjnych wysp filtrujących wodę z tej samej rzeki oraz pełną dokumentację ich innowacyjnej budowy i gotowych wysp na social mediach.
Filtr stał się też takim zagraniem marketingowym, narzędziem, które by nagłaśniało sprawę zatrucia tych rzek. Taki mały model, jakby to mniej więcej wyglądało w przestrzeni, czyli byłyby takie oto wysepki, które by same sobą filtrowały tą wodę z rzeki. Te wysepki byłyby w wodzie i ta woda kształtowałaby te wysepki, a jednocześnie wysepki same w sobie filtrowałyby tą wodę. No i z tych wysepek można byłoby sobie korzystać. Byłby to też takie zagranie marketingowe dla różnych firm, które chciałyby się przy tym promować, a jednocześnie wesprzeć mnie przy budowie i realizacji takiego projektu. Jednocześnie taki projekt nagłaśniałby stan polskich rzek. Do tego poszukuję instytucji, firm czy środków, które zainteresowane były współpracą i, i kładą duży nacisk na zrównoważony rozwój czy, czy odpowiedzialność społeczną. Różne prototypy, różne konfiguracje, różne sposoby, jak taką wodę można byłoby oczyszczać i też te prototypy chciałbym wprowadzić w drugiej fazie tego projektu, czyli dosyć prosty, naturalny sposób. Woda brudna przechodzi przez różne warstwy i na samym dole staje się krystalicznie czysta. W taki naturalny sposób jest ta woda oczyszczana. W zasadzie tak samo działa to w naturze. Woda brudna, przechodząc po wszystkich warstwach, staje się o wiele czystsza. Żeby zwizualizować fazę drugą, stworzyłem też tutaj taki model jeden do jeden tych wysp, które by tą wodę z rzeki filtrowały, czyli to jest rzeką, a tutaj te wyspy są tymi wyspami, które same sobą tą wodę filtrują. W projekcie nie chodziło o to, żeby pokazać rzeki za pomocą liczb, tylko za pomocą pewnych emocji. Kiedy ktoś widzi obraz mnie pływającego w tym szambie, dopiero wówczas zaczyna się zastanawiać nad jakością i stanem rzek polskich. Tą, tą wodą czasami podlewa się pola, czasami wdycha się tą wodę. W tej wodzie pływają ryby, które czasami się je. To wpływa na nas wszystkich, bo woda jest w zasadzie wszędzie. Tak jak ja dosłownie dotykam tej obrzydliwej wody, tak wszyscy w jakiś inny sposób też dotykacie jej.